Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. Przed tym jak zacząć, zostaw lajka i suba, żeby nie przegapić takie fajne odcinki i straszne jak ten. No a dzisiaj my oglądamy odcinek z Megan, u której coś się dzieje w domu. Oj, przepraszam. Mam nadzieję, że cię nie przestraszyłem. W opisie pod tym filmikiem znajdziecie link do Discorda. Wszystkich zapraszam. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj? Zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No i przypominam wam, pamiętajcie banda, kto nie z nami, ten pod nami, więc jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w mojej bandzie Maxa, zostawiaj lapusie i dzwonka. Mój sklep z ciuszkami, link w opisie. A my zaczynamy. Tak, okej.
She said she searched her house and didn't find anything.
Yeah, she searched her house, not us.
Coś się dzieje w jej mieszkaniu właśnie, jakieś... O Boże, tu jest normalna babitka.
Something was pulling my hair.
O Boże. Tak ona właśnie oprócz...
We're going to set up some cameras in your house tonight and try to figure out if there's someone
Bo poprzednie były takie, wiecie... Boże, Jesus Christ, co tu będzie się działo?
Hey guys, before this video starts, please check out our Instagrams.
Co tam się dzieje?
Our usernames are right here.
Też przy okazji zaobserwujcie mojego Instagrama i TikToka i w ogóle wszystkie social media, wszystko jest w opisie.
So check them out and follow our accounts if you want to support us. Hello, Lux Army. Let's try to smash 100,000 likes to show how strong we are. So for this episode, we received a report from a girl named Megan.
Mi zostawcie przynajmniej 20 tysięcy łapek, jak na Polskę.
Megan lives alone and has noticed some strange activity in her house at night.
Nam chyba wystarczy, co nie?
She says she's been hearing noises like stomping, pipes bursting, and even laughing.
Dobra, jest dziewczyna Megan.
Now Megan looked all around her house and she can't find what's causing these noises.
Ona napisała, że coś się dzieje u niej dziwnego w chacie, że ona słyszy jakieś kroczki, wszystkie sprawy.
She sent us this video for proof.
Ona wysłała ten filmik jako potwierdzenie. Wyobraźcie sobie, wy siedzicie w domu, to znaczy leżycie, u siebie siedzicie na łóżeczku, czy co wy tam robicie, <laughs> śpicie i coś chodzi obok u was po prostu,
So today we're going to drive out to Megan's house and spend the night and try to find out who or what is causing these problems.
So what's up, Parker?
obok.
How are you feeling about this?
Feeling the same way I always do.
Zesranko, co nie?
Just want to figure out what's going on.
Dobra, oni już jadą,
She said she searched her house and didn't find anything.
Yeah, she searched her house, not us.
tak jak ja codziennie.
We didn't search it. We'll find something.
Może my też takie będziemy w Polsce nagrywać, czemu nie? Mam kumpli, którzy mają ten prawo jazdy, samochody.
Yo, dude, we're here.
All right, let's see what she has to say.
Masz prawo jazdy teraz, zaraz będę też miał.
All right, dude, let's do this.
All right, let's knock.
Dobra, to jest tutaj. Dobra, wychodzimy.
Hi.
Hi.
No tu już takie drzwi bardziej
Hi, nice to meet you.
Oh, nice to meet you.
nowoczesne, co nie?
Parker.
Yeah.
If you're ready, do you want to sit down so we can start talking?
Yeah.
Cycki.
I can come inside.
No, okay, all right.
<laughs> Czemu to było zamknięte? <clears throat>
Okay, so Megan, thank you for letting us sit down with you.
Zapraszam. O, ciekawe dlaczego ona ich zaprosiła.
So can you tell us a little bit about what you've been experiencing?
Okay, so like I said in my email, I've been hearing noises at night.
No, dziękuję, że siedzimy z tobą.
Right.
Co ty chcesz powiedzieć, co tu się dzieje?
So I hear things breaking and I hear things crawling. And the worst part is I hear the laughing.
Coś jej niepokoi właśnie.
So, with this laughing, do you think it's coming from inside of your house?
There's something else I didn't tell you. Last night when I was sleeping,
Something what?
Ostatnią noc, kiedy spałam, coś...
something was pulling my hair.
What?
Okay, it's like I was sleeping and I woke up and my hair was being pulled.
Coś co? Coś dotykało jej włosy.
Not pulled just a little, but like pulled hard.
Co?
Like someone was dragging me off the bed.
Fu, Boże, jak ja będę spał. Matko jedyna.
What do you mean?
I couldn't breathe and I started screaming.
To chyba trzeba na łyso się ogolić.
Then the pulling stopped. I looked around my room and under my bed and I couldn't see anything. Like, I was
Nie może tego wyjaśnić, ale to było bardzo straszne.
I just can't see any reasonable explanation for any of that.
Coś obok jej łóżka, coś jej dotykało, leziło, ale
So do you think a person could have done that?
I honestly don't know.
ona go nie widziała chyba jeszcze.
Megan, listen, we're going to set up some cameras in your house tonight and try to figure out if there's someone in here.
No czy myślisz, że to
Okay.
Okay, so if you want to show us where we'll be sleeping tonight, and then we'll set up the cameras.
jest człowiek? Ona jeszcze nie wie. Do końca.
Okay, let me show you to your room.
Okay.
Okay, thanks.
Pokaż nam, gdzie śpisz. Jeżeli chcesz pokazać nam, gdzie śpisz, to idziemy. No właśnie, idziemy.
Okay, thanks.
Dobra, to jest pokój.
All right.
Looks like we're sharing a bed again.
<laughs> Don't remind me.
O, taki malutki.
If you guys need anything, just let me know.
Spoko.
Okay, thanks. Thanks. Bro, what do you think about this?
Bro, do you think she's just imagining this?
Chłopaki, jeżeli coś potrzebujecie, tylko powiedzcie mi.
If there was some dude pulling her hair, she would have seen him.
Dziękuję, dziękuję.
Dude, we'll just check out her room when we put a camera in there, okay? Let's not think about it now.
All right, let's go.
<laughs> Mi się wydaje, że ona zrobiła pranka i zaraz ich... Co to ustawienie kamereczek chyba?
Okay, so we just need to set up some cameras now.
Begin setting up. No, ustawienie kamer.
Okay, now we're going to Megan's room.
Hey?
Hi, Megan.
Yeah.
Hi, I know this is weird, but can we put a camera in your room?
Yeah, sure, that's fine.
Okay.
Yeah, come on in. Don't mind the mess.
Okay.
No, super pomysł, no właśnie.
Okay, so Megan, can you show us what happened when your hair was being pulled?
Słuchajcie, ja już się boję. To dopiero początek.
Yeah, so I was like laying in my bed like this, and something just like kept pulling my hair, and it kept pulling it harder and harder.
No i łóżko nie jest takie duże, słuchajcie.
And there was no one in the room with you when you woke up?
No, I was all alone.
Okay.
Did you check under the bed?
To dotykało co mocniej,
No, I didn't.
Do you mind getting out for a second?
coraz mocniej.
Just so we can kind of take a closer look at this?
Boże, jak to? Mam dreszcz.
Yeah.
Is there anything there?
Yo! Dude, what is that?
Is that a hole?
Megan, how long has this hole been here?
I don't know, I just noticed it like right now.
O Boże, jakaś dziura.
You just noticed this right now.
Yeah.
You never saw that before.
No.
Whatever, let's just ignore it right now.
Boże, a posprzątać ona nie chciała tam trochę, nie?
Let's move your bed a little bit over tonight, just so we can keep a camera on this hole. Okay.
Okay.
All right, I think that's it.
Jestem w szoku.
All right, let's go.
All right, let's go. Dude, what was that hole?
No, wypchnijmy kamerkę w tą dziurę.
Let's just go see. All right.
No, dziwne.
No to może trzeba było pójść do innego pokoju i też tam ustawić kamerę na tą dziurę, bo skądś ta dziura musi być, co nie? O Boże. O Boże. Pierwsza w nocy. 1:03. Tylko by się nie wystraszyć dzisiaj. Słuchawki zakładamy? O Boże! O Boże! Ja myślałem, że tam będzie tylko ręka. Widzieliście? Słuchajcie, jest mi niedobrze.
Wake up, dude. She's screaming.
What the
She's screaming. Let's go. Let's go. Yo, I gotta put my pants.
Utnijcie mu rękę. Boże, to jakiś szatan mały, co nie?
Let's go!
Ja cię kręcę, to było straszne.
Yo, Megan, what's wrong? What's going on? What's wrong?
There's something in the wall!
What?
Something.
Taż trzeba było wziąć to za rękę.
What do you mean?
How did they get in the wall?
There was an arm!
Yeah, let's go, let's go. Let's get, come on, let's just go.
We gotta get out of here.
Let's just leave. Come on, let's go. Let's go. Go, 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 go. Go, what the hell is it?
O Boże! To taki czort, mały szatan na pewno, to jest takie, wiecie.
Dude, who was that?
I don't know.
How is he getting in the
Tutaj przynajmniej tą dziewczynę zabrali tym razem.
Megan, are you okay? We gotta find some place for you to sleep tonight.
Jestem w szoku. Megan pozostawiła, no, ten dom, no to wiadomo. Kto tam?
There's no one there? There's no one there.
Matko jedyna.
Hey, are you the clown? Not to be rude, but why are you crouching there? Can you come inside?
Ja przyjdę, kiedy wyłączycie światło.
Okay, turn the lights off.
Boże, co oni zrobili tym razem?
Okay, the lights are off. Can you come in?
To jest taki Pennywise po imprezie.
Hey, welcome. So, if you want to just like come to this room, do you want to do your show for us and something like that? Yes?
This is freaking out.
Okay, I'm gonna shut the door. Please, please, sir, can you perform? Come on.
Jak można było takie do domu coś wpuścić?
What's wrong with him?
Okay, so can you perform your show for us or?
O Boże.
Co to było?
Hope you guys enjoyed that footage if you haven't already.
Więc ten odcinek z klaunem też będziemy wkrótce oglądać, więc jeżeli ktoś z was chce to zobaczyć, napiszcie w komentarzach.
As always, thank you for watching, thank you for subscribing, and thank you for being part of the Blessed Army.
A my lecimy dalej i oglądamy mini film. Co ty założyłeś? Zaraz ona zrobi selfie. Coś jest za tobą. Zawał. Już zawał po prostu na miejscu. Mam nadzieję, że wy jesteście w słuchawkach.
Hey, sis.
You scared me.
I mnie też wystraszyłeś. I widzów moich też.
Thanks. See you later.
Bye.
Boże, się obsrać można tutaj. To jest tylko mój brat. On wygląda bardzo strasznie. Wyślij mi jeszcze jedną fotkę. Bez swojego braciszki. <clears throat> Oj nie, wy w słuchawkach jesteście, mam nadzieję. Tak, trzymaj Max telefon dwoma rękami, bo on zaraz ci wyleci chyba. Oj nie, Boże, nie, nie, nie. Boże. Już by mnie nie było w tym domu. Ja nie wiem w ogóle, co by się wydarzyło.
Hey, can you come over? I think somebody's in my house.
Czy możesz wrócić? Ktoś jest w moim domu. O Boże.
Can you hear me?
Czy ty mnie słyszysz? O Boże. Ta jakie selfie, ty co? Dzwoń tam gdzieś, nie wiem, 200 razy. O! OMG. No to pewnie jakiś duch. O Boże, ona nie żyje. I my się nie dowiemy, od czego ona nie żyje. Dobra, tutaj u nas kolejny odcinek. Jeszcze bardziej creepy, a potem jeszcze bardziej creepy. Dzisiaj was tak trochę podziwiam, co nie?
Justin.
I want you to listen to me very carefully.
Musisz posłuchać mnie uważnie, Justin.
The woman is back. Hey, you remember the rules. You must ignore her as much as possible, all right? Just
Jakaś pani wróci, ale jaka pani wróci?
think about
Nie myślę o tym.
it. I promise she's gonna leave, but only if you pretend she isn't there.
Obiecuję ci, że ona pójdzie stąd.
All right?
Żeby on się nie denerwował, żeby się nie stresował. Ale nie wiem, o co chodzi, że jakaś pani.
Let's join your mom and Emily
Pani duch, czy pani po prostu taka...
Now stay focused.
Chyba pani duch. Nie obracaj się właśnie, bo też bym się nie odwracał. <laughs> Po co oni takie domy to budują właśnie, ciemne, straszne takie, wiecie. Dobra, jakaś pani tutaj jest. To siostra chyba siedzi w okularkach. I co?
Go ahead, eat your food.
No właśnie, jedzcie dzieci. A, że ten potwór, duch pani przyszedł, ale oni muszą robić wygląd, że nic się nie dzieje.
Emily, how did your algebra test go today?
Emily, jak tam twoje coś tam? Boże, jak można przy takim czymś siedzieć i robić wygląd, że nic się nie dzieje?
I think I passed.
That's good, Em. That's good.
Jak?
The dinner is, it's great. Hon.
Thank you.
Dad, I don't understand what's going on.
Quiet, Justin. Pass me the salt.
Dziecko chyba...
Why is she back?
I said quiet!
Właśnie, lepiej ci nie wiedzieć w ogóle, co się dzieje. W słuchawkach oglądajcie, mówię. Im bardziej ktoś z nich chyba się boi, tym szybciej ona się i bliżej się pojawia. Jesus Christ.
You are.
Nie patrzcie jej w oczy.
This is the only way.
To tylko momentowo.
Just ignore it, Justin.
Tylko ignorujcie, po prostu ignorujcie. Jezus. Nie patrz tam.
Pomocy. Zawał. Zawał. Tylko proszę bez jumpscare'u twarzy. Ten w kamerę, proszę bez tego.
It's okay, honey. Just finish everything off your plate.
Wszystko jest okej, kochana. To tylko mało. Jedz, ci powiedział tato. A mały teraz spokojnie je. No, próbuję spokojnie jeść.
I can't keep doing this. I can't keep doing this. I'll get it.
No, we can just let it in.
I'll get it.
Co tu do diabła się dzieje? Czemu ta ręka nadal tu jest? Do mamki poszła, co nie?
Leave us alone.
Gail?
Leave my family alone!
Gail, come back to the table.
Get out!
Boże.
No! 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 Leave her alone! No! Justin, get back to the table!
Usiądź z powrotem za stoł. To jest było nie tak straszne, jak... Trochę straszne. Idź za stolik usiądź, Boże. Zarąbisty film, co nie?
Just ignore it. Just ignore it.
Po prostu ignoruj, no właśnie. Jak ignorujesz, to cię nie dotyka. O Boże. Więc taki bardzo straszny, creepy filmik u nas dzisiaj był. To znaczy było dużo mini filmów. Więc jeżeli wam się spodobało i lubicie takie horrorki, zostawiajcie dużo lajków i dużo subików, żeby nie przegapić takie fajne odcinki prawie na co dzień. Tutaj się pojawią 4 odcinki, które koniecznie musicie obejrzeć, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. No ja wam dziękuję, że byliście. Z wami był Maximshust i do zobaczenia, banda, jutro.